Siema wszystkim. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, jak w taki szybki i tani sposób jesteś w stanie dotrzeć do Ligi Champion. Mi się to udało w około 2 tygodnie, ale sądzę, że można to zrobić znacznie szybciej, tylko po prostu musisz więcej grać. Ja z racji pracy i innych dodatkowych obowiązków miałem stosunkowo mało czasu, ale i tak uważam, że 2 tygodnie to jest super wynik. Sorry z góry za wszelkie błędy, jakie się pojawią w tej nagrywce, ale tutaj będzie minimalna ilość montażowa. Dlaczego? Bo po prostu mi się nie chce. <laughs> Więc od razu mówię, że pewnie coś tam przejęzyczę jak zawsze i źle powiem. Dobra, lecimy. Zatem tak, od czego by tu zacząć? Widzicie, mam 4 roboty. Na sam początek bym proponował, żebyście zaczęli tworzyć z tych tanich robotów oczywiście, na przykład Gryfina. Z tego co pamiętam, on był dostępny za obejrzenie 2 czy 3 reklam i wtedy masz takiego oto Gryfina za darmo. Dostaniecie też z reklam pilota do niego, aczkolwiek nie polecam go z tego powodu, że... Czekajcie, tylko pies mnie rozprasza. Że on ma pierwszą umiejętność przypisaną tylko Gryfinowi, a no jest to słaby robot, nie wykorzystacie go w wyższych rozgrywkach, więc po prostu po przełożeniu na innego pilota, na innego robota tego pilota, to macie automatycznie jedną umiejętność mniej, tą unikatową właśnie. Więc lepiej zrobić to jak ja, odłożyć go w cień, zatrudnić innego pilota w centrum treningowym. Tam macie codziennie, co 12 godzin chyba inną propozycję, z tego co dobrze pamiętam. I rozwijać sobie powolutku takiego oto pana choćby. Nie wiem, czy wspomniałem na początku, ale zainwestowałem w to konto około 100 zł. Już powiem na co dokładnie. Uważam, że ta inwestycja pozwoli na o wiele łatwiejsze, też przyjemniejsze dojście do Ligi Champion, bo dostajemy naprawdę dużo rzeczy za tą kasę wydaną. Według mnie to jest mądrze wydana gotówka w grze, bo normalnie byś zapłacił za to z 10-12 razy więcej, tyle ile normalnie za to chce pieniędzy twórca gry. A więc tak, na początku wykupiłem promocję 10 tysięcy golda za 20 zł. Jest to znakomita cena tak naprawdę. Dla osób, które dłużej grają, wiedzą, że 10 tysięcy by kosztowało około tutaj 350-450 zł. No tam mamy za 20 zł. Więc tak naprawdę strasznie się przydaje to później w rozwoju głównie pilotów. Większość osób robi błąd, że bierze i Wydaje te złoto na jakiegoś bezsensownego robota. Okej, one może i są dobre na przykład w niższych ligach, ale później po prostu będziesz musiał zastąpić je innymi robotami, które się tworzy już w warsztacie. Więc tak naprawdę no w sumie po co w nie inwestować, jak można stworzyć sobie fajnego pilota, dać na słabszego robotka tego pilota, a później po prostu przenosisz na dobrego robota, którego już wyprodukujesz w warsztacie, zmieniasz umiejętności i naprawdę o wiele bardziej ci się to opłaci i mniej wydasz po prostu, nie? Bo te AU będzie zagospodarowane cały czas do wykorzystania w mocnym pilocie. Tak. Kolejną rzeczą, którą chciałbym Wam powiedzieć, to event. Co jakiś czas daje nam tutaj War Robots możliwość wygrania fajnych nagród. A tutaj przez przypadek jeszcze kliknąłem w mój profil. Można zobaczyć średnie obrażenia z ostatnich 50 bitew. Uważam 1 300 000 takim składem to jest bardzo fajny wynik. Zobaczcie sobie tylko no, poziom broni. No tutaj jedynie dwa roboty są w miarę sensowne. Blitz, bardzo mocny robot, Ravana też, ale to później opowiem. Później słabszy Griffin i Natasha. No to na Ligę Champion, gdzie wszyscy już grają bardzo mocnymi botami. Taki wynik według mnie uważam za bardzo przyzwoity. Tutaj fajny również maksymalny wynik 3,8 miliona prawie. O Tytanku też potem powiem. Dobra, wracamy. Tylko nie chciało mi się tutaj zaznaczyć. Dobra, wracamy do tego eventu, już prawidłowo tutaj zaznaczyłem, kliknąłem. Masz do wyboru za 100 albo 1000. Uważam tak, że lepiej losować za 100 więcej razy, jednorazowo wylosować, spróbować szczęścia za 1000. Ja tak zrobiłem i mi się udało. Te żetony dostajesz za codzienną grę. Masz tam w zadaniach codziennych to fajnie opisane. Tutaj już tego nie mam, niestety, ponieważ zdobyłem z dnia dzisiejszego wszystkie nagrody. Ale tak samo może zdobyć platynę, tak samo może zdobyć złoto. No i wtedy je zdobywasz i losujesz sobie za to różne nagrody. Mi się udało wygrać Rawankę. Dobry również moduł wygrałem za 100 żetonów. Opowiedziałem o i robocie Rawanie, i o module w innym filmie, więc na końcu będzie link, kto chce, może sobie zerknąć.
Później wykupiłem również operację za kwotę, ona tam jest 73 bodajże złote. I masz naprawdę dużo rzeczy do wygrania. Bardzo dużo złota, to jest około 3000 AU. 27 milionów AG, też super, żeby rozwinąć cały sprzęt, roboty i broń. Platyny, około 800 sztuk, które możesz później wykorzystać do rozwoju Tytana i do broni od niego. No i te żetoniki z tamtego eventu, nawet 800 sztuk czy 900, więc możesz śmiało dzięki wykupieniu tego pakietu od razu zalosować za 1000. 90% dostawało w tym evencie Tytana Artura, którego potem omówię, a jest to już bardzo dobry deal. Ale oprócz tego masz jeszcze legendarnego pilota do Blitza oraz samego Blitza. No jest to bardzo silny robot, bo przyspiesza, osłabia przeciwnikowi broń i trwa to około 8-9 sekund. Z tym pilotem, już tutaj pokazuję, ma on odporność 90%, czyli tak jak Lech, czyli praktycznie żaden przeciwnik nie jest w stanie mu nic zrobić. Można ustawić tak tego pilota, żeby po utracie połowy paska wytrzymałości miał dodatkową umiejętność, przez co już jest całkowicie kosmicznie za mocny, bo ma około tej umiejętności około 17 sekund niezniszczalności. Widzicie, zręczny ocalały oraz szalony kwatermistrz. Czyli nie dość, że włącza mu się ta umiejętność w pasku po 50% tak straty HP, to jeszcze dodatkowo ma na przykład leczenie dodatkowe albo face shield, który też jest bardzo mocnym modułem. Później jeszcze wyposażę tego pilota w wytrzymałość, żeby miało więcej punktów HP, robocik oraz jeszcze mniejszy rozrzut, to co wcześniej wspominałem, żeby było lepsze rażenie z dalszej odległości. Zobaczcie, 4 Punisherki na 12 levelu. Jeden Punisher od pierwszego levelu do 12 kosztuje rozwinięcie około 30 parę milionów. Czasowo to też jest mało, około 2-3 parę dni łącznie. W porównaniu do innej broni, na przykład lekkiej, jaką jest Rime, czyli rakietnica, która zamraża, no to koszt jest około 170 milionów i dni jest bardzo, bardzo dużo. Więc widzicie sami różnicę. Za tą kwotę, którą ja tutaj zainwestowałem, no to byście mieli może, nie wiem, szósty, siódmy level każdego Rhyme'a, no ale jeszcze trzeba zdobyć tego Rhyme'a. Trzeba długo produkować go w warsztacie, co całkowicie nie gra w opcję, żeby właśnie szybko awansować.
Albo po prostu kupić, czy wydać duży hajs. A tu jesteśmy w stanie od razu kupić broń, która jest bardzo tania i efektywna. Oczywiście w przyszłości możecie zmienić sobie na coś lepszego, jak już Wam wpadną inne bronie i będziecie mieli sporo AG zapasowego, ale dzisiaj mówimy o tym, jak szybko, tanim kosztem i w miarę efektywniej, żeby to fajnie działało, dotrzeć do Ligi Champ. Więc mamy tutaj dwa koksiarskie omówione robociki. Na Punisherach Ravana ulepszamy do 9 levelu, Ravany się udało, bo jeszcze ten koszt nie jest taki duży, 17 milionów AG da się. Później kolejny już 10 to jest 36, więc na tą chwilę musimy odpuścić. Blitza też będziemy robić do 9 levelu. Dlaczego 9 level? No bo wtedy roboty mają maksymalną prędkość, więc to jest taka optymalna według mnie warty stosunek jakości do ceny, chciałem powiedzieć po prostu. Później już tylko za wytrzymałość tak naprawdę robimy. W późniejszej fazie, szczególnie w czempach oczywiście, będziesz musiał to zrobić. No ale mówimy teraz jak na sam początek. Przechodzimy do Tytana, którego wylosowałem, wygrałem w żetonach za 1000 eventu. Artur, no według mnie jeden z lepszych Tytanów. Dostajecie na start Kida. On ma dodatkową broń ciężką alfa po włączeniu umiejętności i ma wtedy dodatkową odporność. Aczkolwiek no uważam, że to jest słaby robot, szybko, szybko są zdejmowane, więc nie warto go rozwijać, nie rozwijajcie go. Tutaj macie możliwość później do kupienia za platynę, no, która jest swoją drogą bardzo droga, różnego tytana. Ja bym proponował Artura, więc też bardzo fajnie cieszę się, że w tamtym evencie wygrałem tego Artura, bo ma ogromną tarczę, która automatycznie z miejsca daje odporność około milion bodajże. Na takie obrażenia, na przykład z broni Korona. Rozwijamy na samym początku broń alfa. Ma ona największe obrażenia, najbardziej przeciwnik odczuje to, że do niego uderzamy właśnie z tej broni. Mi się udało zrobić dzięki wykupieniu operacji dostanie tamtej platyny już na level 22. Ona ma 25 poziomów, więc za niedługo będę miał max. Już naprawdę dzięki temu nawet w lidze Champ jestem w stanie zanotować 2-3 milionowe wyniki. Tak naprawdę słabym składem jak na Champ, ale bardzo przyszłościowym, bo w najbliższym czasie jeszcze zamienię dwie pozycje tutaj robotów, dwa roboty, o których zaraz powiem. Później proponowałbym, jak będziecie mieli broń alfa zrobioną na maksa, zainwestować w kadłub, tylko w kadłub, bo rozwijacie dwie najważniejsze rzeczy, punkty wytrzymałości i punkty obrony. Punkty obrony, czyli możecie zrobić takiego Falcona ze swojego Tytana i będzie naprawdę go bardzo, bardzo ciężko zniszczyć.
No rdzeń w późniejszej fazie ewentualnie, ale to po tym, jak już zrobicie dwie poboczne te malutkie bronie, czyli Retaliator jako beta. Też nie proponuję kupować broni innych na Artura, Crusader, czy jak to się mówi, bo są one po prostu drogie i tak naprawdę najmocniejszym zestawem na Arturze jest ten tutaj przedstawiony z domyślnym wariantem broni. Więc rozwijamy to, co mamy. Plan na przyszłość i to, co Wam polecam robić. Wchodzimy sobie w klucze, które losujemy. Klucze dostajemy za grę oraz za oglądanie reklam. No to im więcej grasz, tym później będziesz więcej miał reklam. Jesteś w stanie skutecznie, szybko zapełnić ten paseczek u góry, by dostać super skrzynię. W super skrzyni masz naprawdę bardzo dobre roboty. Zobacz sobie sam. Jest to naprawdę top of the top robotów. Niektóre są minimalnie gorsze, wiadomo, ale niektóre są naprawdę bardzo, bardzo mocno, jak Ao Jun, jak Phantom, jak Lew, jak Ravana wspomniana, Aresik też nadal spoko. Więc za niedługo również mi wpadnie i zastąpi choćby takiego Gryfika, z którego po prostu przeniosę Punishery na przykład Aresa, bo rozkład jest taki sam. Później za Nataszę wejdzie robot z warsztatu. Tutaj już wcześniej rozwijałem sobie Lecha, ale właśnie na dzień dzisiejszy została dodana do warsztatu Ravana, więc zmieniłem decyzję i będę rozwijał sobie Rawankę. Dlaczego taka decyzja? Lech do 9 levelu ma bardzo małą liczbę punktów wytrzymałości, Ravana ma prawie 300 tysięcy. Więc dla osób, które na początku mają problem jednak z zbyt małą ilością srebra, takie rozwiązanie jest znakomite, bo te 300 tysięcy już naprawdę wystarczy, żeby nabić duże, duże obrażenia. Tym sposobem będziemy mieli zapełnione już w najbliższym czasie około 4 miejsca. Jak widzicie, mam 10 tysięcy złota. Trzymam je cały czas na rozwój Blitza, żeby zrobić jeszcze większego potwora. Ale kiedy będę miał już opcję na piątego dobrego robota, prawdopodobnie będzie to albo poprzez super skrzynię, albo znowu poprzez warsztat, to odblokuję sobie piąte miejsce, które jest warte 5000. No, w Lidze Champion to jest podstawa, ale tylko Was informuję, żebyście też o tym nie zapomnieli. Możecie reklamę wykorzystywać albo właśnie przy przyspieszaniu broni, polecam to, żeby jak najszybciej zrobić postęp, albo właśnie przy kluczykach, żeby napełnić super skrzynię i dostać tutaj inne takie małe nagrody. Ja otwieram za 10, bo za 100 według mnie te nagrody tam są zbyt słabe, większość jest po osłabieniu niedawnym. Za 1000 jak najbardziej się opłaca, tylko później jest drugi, bardzo drogi koszt rozwoju.
Jeszcze bardzo fajną opcją jest tutaj korzystanie reklam, korzystanie z przyspieszenia wzrzutu zaopatrzenia. W lidze Czempu dostaniesz 500 tysięcy sreberka, więc jak najbardziej fajna opcja. Możesz to powtórzyć, co mecz dostajesz reklamę, więc jesteś w stanie nawet kilka milionów dodatkowo wyciągnąć z tego. Od razu po rozpoczęciu gry pamiętaj, żeby dołączyć do jakiegoś klanu, wtedy masz codzienne dodatkowe zadania, dzięki którym dostajesz tam jakieś rzeczy jak komponenty czy złoto. Ja osobiście polecam klan Dragon Attack. Grałem tam z osobami długi czas. Bardzo fajna atmosfera, bardzo mocni gracze. Tylko pamiętajcie, że to jest klan z zawodnikami z Champion, więc jak już będziesz miał lepszy skład, możesz śmiało aplikować. Jak widzicie, miejsce jest. Zawsze na jakichś wartościowych, dobrych graczy. Chłopacy na pewno to rozpatrzą. Dobra, zatem chyba już powoli podsumowując, zmierzamy do końca. Mam nadzieję, że powiedziałem większość rzeczy z tych, co chciałem. Pewnie połowę zapomniałem. Jak coś, możecie się dopytać w komentarzach. Mam nadzieję, że to komuś pomoże jakoś tak fajnie zaplanować rozwój swojego konta i żeby szybko dojść właśnie do Ligi Champion. Żeby nie wydawać bezsensownie zgromadzonych zasobów, jak złotko albo AG. Dlatego starałem się Wam troszeczkę podpowiedzieć co i jak. Pewnie część już zasnęła. Ile można gadać? <laughs> Więc po prostu żegnam się z Wami i zachęcam do dalszego oglądania, bo za jakiś czas będziemy wrzucać taki całkowity poradnik dla początkujących. Zdaję sobie sprawę, że jest bardzo dużo opcji w grze, które często dla osób zaczynających nie są zrozumiałe. Postaram się omówić i pokazać na przykładzie przede wszystkim w grze po polsku, bo tego jeszcze nie było na YouTubie, nie zobaczyłem, więc mam nadzieję, że pomogę tyle, ile mogę. Zachęcam do dawania łapki w górę, subskrybowania. <laughs> Śmiesznie powiedziałem to pierwszy raz. Więc dawajcie łapki, piszcie w komentarzach, co jest na propsie, co jest do zmienienia. Pamiętajcie, że też tutaj nagrywając się dopiero uczę tego wszystkiego, więc wasze rady, wasz feedback jest dla mnie bardzo, bardzo cenny, więc nie bójcie się pisać, śmiało możecie dawać mi uwagi. Miłego dzionka i fajnego rozwinięcia konta Wam życzę. Hej!